I'm Caitlin.
Cześć, jestem Caitlin.
Hi.
Witaj, Caitlin.
I think I've had a glimpse of your true nature that you describe.
Wydaje mi się, że doznałam przebłysku naszej prawdziwej natury.
And one day earlier this year where I woke up without any prelude and everything seemed like I was looking through a different lens.
Pewnego dnia tego roku po prostu obudziłam się i wszystko widziałam jakby przez inną soczewkę.
The colours were brighter, the connections with people were more intense, the quality of time was different.
Kolory były jaśniejsze, kontakty z ludźmi były bardziej intensywne, jakość czasu była inna. Chciałam jedynie patrzeć w niebo i na drzewa.
I just wanted to stare at the sky and the trees, and if you had told me that someone had put some drugs in my drink, that would have made sense, because that's how it felt like something like I was tripping out.
Jeśli ktoś powiedziałby mi, że dodano mi do napoju jakiegoś narkotyku, to miałoby to dla mnie sens, bo tak właśnie to odczuwałam, tak jakbym była na tripie. To było tak błogie, że niemalże bolesne, bo te wszystkie doświadczenia były bardzo intensywne.
That was blissful to the point of nearly being painful because all of the experiences were so intense. But it finished at the end of that day, and the next morning I woke up with no perception and sort of felt the loss of that intense experience.
To się jednak skończyło razem z końcem tego dnia. Następnego ranka obudziłam się ze zwyczajną percepcją i poczułam utratę tego intensywnego doświadczenia. Być może mógłbyś mi to wytłumaczyć i powiedzieć, czemu w jednej chwili możesz być w takim stanie percepcji, a następnego dnia już nie.
I wonder if you could explain or perhaps talk about how it is that you can one moment be in that state of perception and then the next day without.
Nie sądzę, żebym cokolwiek zmieniała.
I don't think I changed anything.
Nie chciałam do tego też przylgnąć umysłem.
I was not trying to hang on to it with my mind or was just gone.
To po prostu dlatego, że stan naszego umysłu zmienia się cały czas.
It's simply because the state of our mind changes all the time. So that was a heightened state of mind.
To był zatem wytężony stan umysłu. Nie było to rozpoznanie twojej prawdziwej natury.
It was not the recognition of your true nature. The recognition of your true nature is much less exotic than that.
Rozpoznanie prawdziwej natury jest znacznie mniej egzotyczne niż to.
Okay. <laughs>
<laughs> Your true nature is not a state that comes and goes.
Twoja prawdziwa natura nie jest stanem, który przychodzi i odchodzi.
It's the transparent screen on which your emails, your documents, and your images, your YouTube clips come and go.
To przeźroczysty ekran, na którym pojawiają się i znikają twoje maile, dokumenty, obrazy i klipy na YouTube.
It's just the ever-present background of your always changing
To wiecznie obecne tło dla ciągle zmieniających się maili, obrazów i tym podobnych.
emails, images, and so on. And it's the emails and the documents and the movies and the images that are colorful and exotic and sometimes strange.
To właśnie te maile, dokumenty, filmy i obrazy są barwne, egzotyczne i czasami dziwne. Sam ekran jest jednak pozbawiony kolorów.
But the screen is colorless, it's transparent, it's empty, it's silent.
Jest przeźroczysty, pusty, cichy.
So it's true that sometimes this recognition of our true nature will, as we've been speaking today, can have a very profound impact on your mind and your body.
Prawdą jest, że rozpoznanie naszej prawdziwej natury może mieć ogromny wpływ na twoje ciało i umysł.
It causes a relaxation or letting go, and that can sometimes be felt as unusual or exotic experiences in the mind or the body.
Powoduje ogromną relaksację i sens odpuszczenia i to czasami może być odczuwane jako niespotykane lub nadzwyczajne doświadczenie.
That can be the byproduct in the mind and the body of this transparent recognition of your true nature.
To jest jednak produktem ubocznym rozpoznania transparentności prawdziwej natury.
The recognition of your true nature is much simpler, much, much quieter.
Samo rozpoznanie prawdziwej natury jest znacznie prostsze, znacznie cichsze.
Okay, thank you.
Okej, dziękuję.
It's just a recognition of the presence of awareness that lies continually present in the background of all experience.
To zwykłe rozpoznanie obecności świadomości, która leży stale obecna w tle wszelkich doświadczeń. Możesz się tam udać choćby teraz.
You could go there now.
Możesz zadać sobie pytanie takie jak: co to takiego, co poznaje i jest świadome mojego doświadczenia?
You could ask yourself a question such as, what is it that knows or is aware of my experience?
I zatrzymaj się.
Aby to odkryć, musisz zrobić krok wstecz od swojego doświadczenia.
To find that out, you have to take a step back from your experience.
Cokolwiek to jest, co uświadamia sobie myśli, samo oczywiście nie jest myślą.
Whatever it is that knows our thoughts is obviously not itself a thought.
Cofamy się więc wstecz od naszych myśli.
Whatever it is that knows our thoughts, feelings and sensations is obviously not a feeling or sensation.
Cokolwiek to jest, co uświadamia sobie nasze uczucia i doznania, samo nie jest uczuciem lub doznaniem.
Step back from feelings and sensations.
Cofamy się więc przed nasze uczucia i doznania.
Come back to the fact of being or being aware.
Dochodzimy do faktu bycia lub bycia świadomym.
That's it.
Tylko tyle.
There's nothing exotic about it.
Nie ma w tym nic nadzwyczajnego.
It usually it can happen so quietly, and in fact very often does, that the mind, well, the mind is not present in that recognition.
Zwykle zadziewa się to bardzo cicho. W końcu umysł nie jest obecny w trakcie tego rozpoznania.
When the mind reappears again, it is affected by that recognition to a degree, sometimes in a very intense degree, the laughing and the kinds of experiences I think to that, but sometimes just a very small
Gdy umysł pojawia się na nowo, zostaje dotknięty tym rozpoznaniem w pewnym wymiarze. Czasami w bardzo intensywnym wymiarze, na przykład przejawia się jako śmiech, płacz lub podobne silne doświadczenia. Czasami jednak może być bardzo nieznacznie dotknięty lub zupełnie wcale.
effect of mind, sometimes not at all. Sometimes the mind takes a few weeks or months to catch on.
Czasami umysł potrzebuje kilku tygodni lub miesięcy, by za tym nadążyć. Czasami mija parę miesięcy, zanim umysł uświadomi sobie, że coś się zmieniło.
Sometimes it's a few months before the mind realizes, oh, something's changed.
Mówi, nie bywam już taki zmartwiony jak kiedyś.
I don't get nearly as upset as I used to.
Jest znacznie mniej konfliktów w moich relacjach.
There's less conflict in my relationship.
Już mi prawie nic nie przeszkadza w tym, co się dzieje.
I seem to mind what goes on so much.
Nie jestem już ciągle zmartwiony tym wszystkim.
I'm not continually upset about it just seems to be at peace for no reason.
Zdaję się być w pokoju bez powodu. Czuję, że jestem szczęśliwy większość czasu w ostatnich dniach.
But then 6 months later, it notices, well, what happened?
I potem, 6 miesięcy później zauważa, że sam nie wie, co się takiego stało.
The mind wonders what happened, what changed.
Duma o tym, lecz nie może tego pojąć.
It doesn't realize the example I sometimes use, it's like a headache.
To jak w przykładzie, którym się czasem posługuję. To jak z bólem głowy. Budzisz się z bólem głowy, po czym kroczysz przez swój dzień i wieczorem zauważasz, o, ból głowy mi przeszedł.
You wake up with a headache, and you go about your day, and in the evening you notice, oh, headache.
Kiedy on przeszedł?
When did it go?
Nie wiesz kiedy dokładnie.
You don't know when it. Did it go at 3 o'clock in the afternoon, 12 o'clock, 11 o'clock in the morning?
Czy to była godzina 13, a może południe lub 11 rano?
And how did it go?
Jak on zniknął? Nie wiesz tego, bo nie zauważyłaś jego odejścia.
You don't know. You didn't notice it going. You just notice it in retrospect.
Pozwoliłaś sobie po prostu zauważyć.
I'm free of that pain.
Jestem wolna od tego bólu. Nie zawsze tak jest, ale może to być tak ciche jak to.
It can be as quiet as that. It's not always as quiet, but it can be as quiet as that.
W pewnym sensie to najbezpieczniejsze, gdy rozpoznanie jest takie ciche, bo wtedy nie możesz przywłaszczać sobie żadnego cudownego doświadczenia przebudzenia.
And in a way, it's safest if it is as quiet as that, because then you can never turn around and claim some marvelous enlightenment.
I think I'd be horrified if I was like Eckhart Tolle sitting on a park bench for years, and I don't know how my family would survive that.
Myślę, że byłabym przerażona, gdybym była jak Eckhart Tolle, który siedział przez kilka lat w parku na ławce.
<laughs>
Well, you see, those are the rare occasions where
Nie wiem, jak moja rodzina by to przeżyła. To są właśnie te rzadkie przypadki, gdy to rozpoznanie zadziewa się spontanicznie i ma natychmiastowy i bardzo potężny wpływ na umysł i ciało.
this recognition happens unsolicited and has a very immediate and powerful effect on the Mind and the body. So they make good books.
I na tym powstają dobre książki. I mówię to z pełnym szacunkiem.
I mean that with no disrespect.
Mam ogromny szacunek do Eckharta Tolle.
I have the greatest respect for Eckhart Tolle.
Jest tam jednak coś, o czym można opowiadać.
But there's something there to talk about. You know, it's a good story, part of it.
Wiesz, to po prostu dobra historia, która jest interesująca, fascynująca i jednocześnie totalnie prawdziwa.
It's very interesting, it's fascinating, and totally genuine. But many of you know this story.
Wielu z Was pewnie też zna historię Shunryu Suzuki, mistrza Zen, który był zapytany na którymś ze swoich spotkań, dlaczego nigdy nie opowiadasz historii swojego przebudzenia?
You remember the who was it? Shunryu Suzuki, the Zen teacher, who was asked in one of his meetings, why don't you ever talk about your
I jego żona, która siedziała na tyłach, wstała i odpowiedziała, bo on nigdy takiego nie miał.
experience? And his wife, who was sitting at the back of the hall, stood up and said, because he never had one. <laughs> You see, enlightenment is not an experience.
Widzicie, przebudzenie nie jest doświadczeniem, może mieć wpływ na ciało i umysł i to one są doświadczeniami.
It can have an effect on the mind and the body. That's an experience.
To może rozsadzić ci umysł i sprawić, że będziesz siedzieć na ławce w parku przez kilka lat.
It can blow your mind it can cause you to sit on a park bench for a few. That's an experience. That's something to talk about.
I to jest doświadczenie, coś, o czym można opowiadać.
But the actual experience itself is transparent.
Rozpoznanie samo w sobie jest jednak transparentne.
You can't say anything about it.
Nie możesz o nim powiedzieć nic. A najważniejsze, Caitlin, jest to, że rozpoznanie twej prawdziwej natury nie jest doświadczeniem.
But the most important thing, Caitlin, is that the recognition of your true nature is not an experience. Experiences are thoughts, feelings, sensations.
Doświadczeniami są myśli, uczucia, doznania.
They come and go.
One przychodzą i odchodzą.
It's a recognition of the ever-present background of experience.
To rozpoznanie dotyczy wiecznie obecnego tła dla wszystkich tych doświadczeń.
The example I like to give is the example of when we go to bed at night, we get undressed.
Lubię też przedstawiać to w następującym przykładzie. Kiedy kładziemy się do łóżka wieczorem, rozbieramy się.
We get undressed at night, we take off all our clothes, and our naked body is revealed.
Ściągamy wszystkie nasze ubrania i nasze nagie ciało zostaje odsłonięte.
We don't suddenly become our naked body, and nor is our naked
Nie stajemy się tym nagim ciałem nagle. Nie jest też ono jakimś niezwykłym doświadczeniem.
body a marvelous experience. It's <laughs> sorry, I had to hesitate then.
Wybaczcie, trochę się przy tym zawahałem.
<laughs> You know what I mean?
Wiesz jednak, co mam na myśli. Nie jest ono niezwykłe, przynajmniej z naszego subiektywnego punktu widzenia.
At least from our own subjective point of view, <laughs> I'm getting into trouble here.
Chyba pakuję się tu w jakieś tarapaty.
<laughs>
Subiektywne doświadczenie naszego nagiego ciała jest najbardziej zwyczajnym i znanym nam doświadczeniem.
The subjective experience of our naked body is just the most ordinary, familiar experience. There's nothing exotic about it at all.
Nie ma w nim nic egzotycznego.
In fact, it's so ordinary and intimate and familiar.
Wprawdzie jest tak pospolite, znane i intymne, że większość czasu je przeoczamy, skupiając się na barwniejszych aspektach doświadczenia, myślach, percepcjach lub uczuciach.
Most of the time we overlook it in favor of the more colorful aspects of experience, our thoughts, our perceptions, our feelings.
Nagość bywa po prostu rozpoznawana.
It's just the recognition, and it's not as if we're not even in touch with our naked bodies now.
To nawet nie tak, że chociażby teraz nie mamy kontaktu z naszymi nagimi ciałami.
All of us are in fact feeling our naked bodies now against the inside of our shirt or our trousers.
Wszyscy czujemy teraz nasze nagie ciała wewnątrz koszul i spodni.
But it's so subtle compared with the colorful sight of this room or our conversation that we don't notice it.
Jest to jednak znacznie subtelniejsze niż barwny pejzaż tego pokoju lub nasza rozmowa. Przez to nie zauważamy ich. To, co robiliśmy dzisiejszego ranka na medytacji, było, że tak powiem, rozbieraniem się, ściąganiem wszystkich warstw doświadczenia, dopóki nie pozostało jedynie nasze nagie istnienie.
What we did this morning in our meditation was, so to speak, undressing, taking off all the layers of experience until only our naked being was left. Nothing exotic about our naked being.
Nie ma nic nadzwyczajnego w naszym nagim istnieniu.
We're actually experiencing it.
Tak naprawdę doświadczamy go cały czas.
All the time, but it's so quiet that it is outshone by the more colorful aspects of experience.
Jest jednak tak ciche, że jest przyćmione przez barwniejsze aspekty doświadczenia.
So the awareness of being goes into it's obscured by the awareness of experience.
Zatem świadomość istnienia zostaje przysłonięta świadomością doświadczenia, ale sama pozostaje ciągle obecna w tle, w ciszy.
But the awareness of being is actually always present in the background of it, but so quiet. So, and when it is recognized, it's the quietest recognition that there is, and nothing exotic about it, nothing extraordinary, just, it can be just,
Kiedy dochodzi do rozpoznania, jest to najcichsze rozpoznanie, jakie może być. Nic egzotycznego, nic nadzwyczajnego. Może brzmieć tak. No tak, oczywiście.
oh yes, of course. Why didn't I notice before?
Czemu nie widziałem tego wcześniej?
I was so busy giving my attention to the objective content of experience.
Byłem zbyt zajęty dawaniem uwagi obiektywnej zawartości doświadczenia.
So don't measure your progress by whether or not you have marvelous experience.
Zatem nie mierz swojego postępu tym, czy miewasz niezwykłe doświadczenia, czy też nie. Dziękuję.